Jej kolorem jest czerwony i złoty, tak? Otoczona złotą aurą. Afrodyta ma spełnienie w związkach, ale jednocześnie ona jest niezależna w wybieraniu tych związków. To ona decyduje, ona zdobywa. Patrzy się na kogoś i się zachwyca. I wtedy ten ktoś rozkwita. Jak potrzeba dłuższego związku i, i to jednak trzeba w sobie Herę obudzić, ona się decyduje na jednego, tego bohatera, Zeusa cudownego. No, może być to patałach, ale włoży go na Olimp i będzie go wielbić. W Afrodycie jest ta radość z przepływu ciała. I właściwie dla Afrodyty, czy, czy jest grubsza, czy chudsza, nie, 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 nie ma znaczenia. Ale ona też, no, przyjemność, odpoczynek, piękne, jak ja powiem, leżeć i pachnieć.